Tam dostrzelę. Pięknie! I o to chodzi, Xavi. Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Xavi, a to jest kolejny odcinek moich zmagań w Battlefield 4. Gramy na mapie Kurort Hajnan, a ja gram, no może teraz nie widać, ale gram snajperem z karabinem wyborowym MK11 Mod. Za chwilę będziecie mogli to zobaczyć. Na razie pływam łódką, bo akurat zmierzamy do punktu A, żeby go zdobyć. No i teraz właściwie kierujemy się na E. Przynajmniej taki mam plan, a jak to wyjdzie, to ja już nie wiem. Ale niepewnie się czuję na tej łódce, lepiej wysiądę. Dobra. Pierwsze trafienie. Ale może zejdźmy na dół. Tam widziałem jednego. Uhu, widziałem go. Wiem, że go widziałem. Dobra, my tutaj sobie połaźmy pod spodem, pod tymi domkami. Słuchajcie, jak wiecie, skończyłem ostatnią serię, znaczy ostatnio, no już tydzień dobry, ponad tydzień temu, z LEGO Marvel Super Heroes. No i muszę wam powiedzieć, że szykuję dla was dwie bardzo, ale to bardzo fajne serie. Myślę, że wam się spodobają. Jakie to będzie tą serię? A wiecie co? Nie powiem wam, nie powiem wam. Powiem wam tyle, że będzie jedna seria będzie taka bardziej na luzie, druga już będzie wymagała ode mnie naprawdę sporo umiejętności, jeśli chodzi o montowanie, ale myślę, że nie będę miał z tym jakichś większych problemów. Dobra, zmierzajmy w takim razie do D. Tutaj mamy bojowy wóz piechoty, a z nim się spotkać raczej nie chcę. Więc pobiegnijmy tędy. Fajna mapka ogólnie. Takie mam wrażenie, że jest bardzo przyjemna. Dobra, pobiegnijmy tędy. O, czyżby ropa? Nie jestem pewien, kurde, zwiał mi.
Fuck. No, mam claymory. I się nie udało. Bo nas ZBD 09 zobaczył. Ale dobra, jedziemy dalej w takim razie. Dobra. Przejdźmy na A. Tutaj się coś dzieje. O, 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 o. No i pięknie, gwiazdka zwiadowcy. Chyba trasnąłem go. Ale nie zadzierajmy z nim. Kurde, jak we mnie zaczął strzelać, to straciłem no, stabilność karabinu. Nie mogłem go trafić. W sumie powinienem sobie na niego założyć. Na wszelki wypadek. Wydaje mi się, że to mam. Tak, dodatkowy celownik mechaniczny, bo tutaj mam Acoga z czterokrotnym powiększeniem. On się przydaje na większe dystanse. A... No właśnie. Ten dodatkowy celownik mechaniczny, on na krótkie jest bardzo przydatny, jeśli tylko umiejętnie się wykorzysta to i szybko zmieni. No a gdzie wy jesteście? Zdobywacie nam tutaj bazę. Nie widzę ich. Bo oni mogą widzieć mnie. Stamtąd nadchodzą wrogowie. Dobra, ruszmy się w takim razie. Ja pójdę z tobą w takim razie. Mam nadzieję, że jesteś umiejętnym pilotem motorówek. Znaczy pilotem, no właściwie kogoś, kto kieruje motorówką, raczej nie można nazwać pilotem. No dobra. Daleko nie pojechaliśmy. Ja bym go wziął z noża. Jest przynajmniej asysta, ale kurde, no załatwił mnie. W ogóle to jest taka bolączka w Battlefield 4, że jest strasznie mało medyków. Po prostu się medykom nie opłaca podnosić za 20 punktów, chyba że się dłużej naładuje defibrylatory, to wtedy dostaje się więcej punktów, ale generalnie zawsze to jest parcie szybko, szybko podnieść i nie ma czasu naładować. Gdzie jesteś, gościu? Widzę, że nam przejmujesz. Ale gdzie on jest? Kurde, nie chcę się na niego naciąć. Przełączyłem sobie już na bliższy. To może jest na górze. Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Nie mam zielonego pojęcia.
Aha, widzę go. Przygwożenie. Tylko 10 punktów. O, dobra, dobra, tutaj już ktoś wysiadł z tamtego samolotu. Tutaj przejmijmy w takim razie. Tutaj sobie już przełączę z powrotem na Acoga. Tam dostrzelę. Pięknie! I o to chodzi, Xavi. Czyżby wielki powrót? Ja w ogóle bardzo lubię karabiny wyborowe. Tutaj w ogóle snajperkami się nie da strzelać, a karabinami wyborowymi to jest idealnie. Dobra. I generalnie dobrze stoimy z punktami. Tylko D mają, ale to jest taki problem, że strasznie trudno jest przejąć. Nie wiem, czy z daleka się opłaca nam? Nie wiem. W sumie karabiny wyborowe mają... Dobra, dobra, dobra. Widzę go. Dobra, pięknie. Niepotrzebnie przeładowywałem, ale... Ja już mam tak mam po prostu, że jak zacznę strzelać i jest chwila przerwy, to od razu muszę przeładować. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale tak niestety jest. Dobra, no, może się gdzieś ruszymy. Tutaj generalnie będą atakować A, bo łatwo im jest... No właśnie, przejęliśmy to wraz z E. Ale w sumie będą to A atakować. Ja się wolę ruszać akurat. Snajper ze mnie żaden. Gdyby mi przyszło snajperką celować, taką zwyczajną, to w życiu bym nikogo nie trafił. Może jakimś fartem, bo ktoś by stał, ale... Na normalu nawet się jednym strzałem nie da położyć, mimo że się w głowę celuje, chyba że ktoś ma mało życia, ale... Dobra, C jest nasze, a nasze tylko E. Dobra, to lećmy na E, ja tutaj mam znacznik. No, może bym gdzieś blisko ustawił go. O, tam jest ich dużo. Pięknie, dobra, zaznaczmy im tego. Świeci lunetą. To go widać. A, pójdźmy gdzieś bokiem, tak mi się wydaje. Dobra, lecimy, lecimy. Muszę wam powiedzieć, że bardzo ładnie mi tutaj programik Battlefielda nagrywa. To jest wymagająca naprawdę gra. Wyjątkowo przy Battlefieldzie 4 mi właśnie mam takie pewne lagi mam przy nagrywaniu. Ale zdarza się, że nie mam. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czy bym go zdjął. Raczej nie. Dobra, lećmy tędy.
Cholera, tutaj jest gość. Jak nic. Widziałem go tu. No to się... Dobra, nieważne. Za daleko poszedłem. Już wszyscy mnie zauważyli, tylko to... Wydaje mi się, że chyba wszyscy dosłownie mnie widzieli. Ale ładnie tutaj. Łoimy ich na B. Na B trzeba pomóc im. Jest nasz. O, tam jest. Pięknie. Załatwiony. To sobie wejdźmy w takim razie. Pojedziemy gdzieś. Oho, mam chwyt pochylony. Bardzo mi się przyda. Ustabilizujemy sobie broń. To jest ważne. To bardzo. Sorry, gościu, tam strzelił we mnie, on celował. O, żeż ty! Ale nie zabiłem go, byli szybsi. Myślałem, że go pięknie rozjadę. A tu generalnie kit. O kurde. Gdzie on był? On wyszedł? Jezu, on tu był. Ja go nie zauważyłem, o rany. Co wy robicie, ludzie? Że to ja jestem, ej! Tutaj jest! No come on, come on! Strzelam w niego i strzelam, on... Mamy małą drużynę tutaj. Tylko z War Machine jestem. Dobra. Generalnie karabinem wyborowym można naprawdę poszaleć na polu bitwy. O, jest. Widziałem go. Dobra. Pięknie. Dobra, cały czas z tego E idą. Trzeba im to zabrać. Powoli się posuwajmy do przodu, ale nie za bardzo. Wielkie dzięki. War Machine się zajął tym punktem. Dobra, to generalnie ustawmy na E. Jak to już wyjdzie w praniu, to się zobaczy.
Nie wiem, czy wam już mówiłem, kurde. Coś mam zatkany nos, to może to pewnie słychać na nagraniu. Ale dlatego, że lekko przeziębiony byłem. No i siedzę w domu, teraz akurat korzystam, żeby nagrywać. A, pięknie, kurde, go zdjął. Jakąś mocną snajperkę ma. Z pewnością. A, lećmy po prostu do przodu. Przejmijmy im to E. Dalej już nie będą mieli wyboru. Będą atakować ze swojego miejsca. Czy trafię go? Mamy tam był, dobra. Nie wiem, czy to rzucę tym granatem. Ja mam te V40 mini, one są takie mniejsze, mogę ich więcej przynosić i mają większy zasięg. Dobra, przejdźmy E, pięknie. Ja się tam ruszę gdzieś do przodu. Można by ich dookoła wziąć i przeszkodzić w zdobywaniu punktów. Ja w ogóle nie wiem, gdzie oni dokładnie mają bazę. Gdzieś tak przede mną, mi się wydaje. Tam albo tam. Nie, bardziej tam. Dobra, nie ma co tutaj. Punktów nie nabijemy sobie. O, tu był, tu był, tu był, tu był, tu był. Dobra. Dobra, zajmijmy się nimi. No a co? Kurde, jeszcze mi śmigłowiec. Jak mnie teraz rozwali, to po mnie. Dobra, gdzie on jest? Kurde! Rozwalił mnie. No właśnie tutaj zapomniałem przełączyć na celownik mechaniczny dodatkowy. No i nie wyszło mi. Nie wyszło mi to zupełnie. Ale trzeba tu pomóc. Kurde, tu jeszcze przejmę. Tu jest ich strasznie dużo. Przejęli nam te dwa punkty. A, ruszmy się tutaj. Kurde. Nie wyszło. Ale i tak jest dobrze. Dobra, to ruszmy się w takim razie łodzią. Jest dobrze. Już słyszę nawet dźwięk zwycięstwa. Dobra, dobra, blisko, blisko. Śmigłowiec? Nasz.
Kurde, no. Ajajaj. Dawajcie ich, jeszcze 12 zostało do załatwienia. Ale dobrze jest, dobrze jest. Dobra. 8 jeszcze. Tutaj, gościu, tutaj, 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 błagam cię. Dawaj, dawaj, dawaj. Skakuj. Nie dam rady. Cholera jasna, no. Przejmujemy, dobra. No i pięknie. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. To był kolejny odcinek moich zmagań Battlefield 4. Oceniajcie, komentujcie i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Battlefield 4 i nowych seriach. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejos!